Witam wszystkich. Chciałbym Wam zaprezentować film na temat transportera T cztery, który służył w polskiej policji. Mianowicie do dziewięćdziesiątego czwartego roku, jak wielu z Was wie, była produkowana nadal Nyska. Nyski były spotykane do dziewięćdziesiątego szóstego, nawet i troszkę dłużej, tam do dziewięćdziesiątego ósmego roku na jakichś ościennych powiatach, ale od kiedy zaczęto w dziewięćdziesiątym czwartym roku w poznańskich zakładach Volkswagena produk-, produkować transportera, wszedł on powoli do polskiej policji. Na początku były to silniki benzynowe dwa zero, osiemdziesięcioczterokonne. Systematycznie zaczęto je gazować, a w dwutysięcznym roku na masową skalę weszły silniki dwa i pół T D I z niebieską literką I. Transportery miały dwa i pół T D I ze srebrną literką, co oznaczało, że ma sto dwa konie. A na masową skalę możemy rozumieć to, że zostały zaopatrzone każde oddziały prewencji policji w te busy z podwójnie rozsuwanymi drzwiami bocznymi. Wcześniejsze wersje z silnikiem benzynowym były przeszklone i tylny rząd foteli był obrócony tyłem do kierunku jazdy. Zapraszam do obejrzenia kilku przejazdów kolumn i pojedynczych transporterów w akcji.
Maciej tam więcej.
Tam jeszcze coś będzie.
Jak się podobało, zostaw łapkę w górę, wciśnij dzwoneczek i zapraszam na kolejny film.